Że może jednak dać ich tutaj. Szybko, wychodźcie stamtąd. Nie, oni tam przechodzą teraz. Szybko. No i przeszli. No dlaczego? Okej, mam znowu tych uczniów. Siemaneczko, z tej strony Wojplu. Dziś zagram sobie w Kingdom Rush. Okej, kontynuujemy naszą przygodę w Kingdom Rush. Okej, możemy tutaj coś w ogóle ulepszyć sobie. To ulepszmy te bomby tutaj znowu. I coś jeszcze, to ulepszmy tych. Okej. No to ulepszyliśmy. To gramy. Jeśli będziecie chcieli więcej Kingdom Rush, to zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Jeśli będziecie chcieli, żebym dalej po prostu to nagrywał, ok. To tutaj dajmy magików szybko. No co, czemu oni się nie dali, no? Co jest? Jeszcze raz zacznijmy, bo po prostu... A no tak, najpierw tutaj ich postawię i wtedy dopiero dam. Tutaj dam tych, ulepszę ich od razu. Tutaj bombę. Tutaj dam tych może znowu, albo jednak nie. Tych dam tu, a tu dam tych. Albo może jednak znowu nie. A w ogóle oni... Czemu ta bomba kosztuje 112? Ona zawsze tak kosztowała? Chyba nie. Znowu tutaj dam magików, no i niech oni na razie idą, a co my teraz? To my sobie to odblokujemy tu. Domek nasz. Okej. No i na razie chyba sobie poradzą, albo jednak może i nie. Chociaż tutaj mamy jeszcze tą wieżę łuczników taką ulepszoną dobrze, więc no to w zasadzie tutaj jeszcze dam łuczników. Okej. Dobra. Jednak oni sobie tu nie poradzą, więc dam tego na temat. Tam sobie poradzi nasz bohater. Okej. No i dobra. Niech oni tutaj jeszcze ich pokonają. No i dobra, niech już idą ci. Pająki, dobra. Okej.
Okej, to już te pająki nawet przechodzą trochę. Ale my sobie na razie damy z nimi radę. Tylko że z nimi sobie nie damy. Szybko musimy coś tu dać. Ile ich idzie, no? Gdzie ja dałem tę kulę ognia? Gdzie ja to dałem? Gdzie ja to dałem? Nie wierzę w to. Dobra. Znowu dam tutaj tych. Okej. Dobra. Okej. Dobra. Okej, mamy, zablokowaliśmy. Do tego, że możemy ich ulepszyć, tak? Okej. Mocni są ci właśnie tutaj. Okej, ale musimy sobie poradzić. Dajmy tego szybko. On tutaj będzie w nich strzelał i ich atakował. On jest dobry. Okej, teraz tego niech tam jakiegoś zaatakuje następnego. Okej. Dobra. Oni sobie nie poradzą. Okej, już tutaj niech szybko daję tego czarodzieja. Nie, nie przejdziecie tam, nie przejdziecie. Nie przejdą tam. Oni tam nie mogą przejść. Nie mogą. Okej. Dobra. Tutaj... Nie, może nie tu, ale... Dobra, dam jednak tutaj to może. Albo nie, jednak nie dam. Bo tutaj i tak nie ma kto ich za bardzo tak, żeby ich zatrzymać w dobrym miejscu, to to nie jest dobre miejsce, żeby ich zatrzymać tam. Tam nikt ich nie będzie za bardzo atakował. Więc no. Ale okej, musimy, to ja ulepszę może to na wszelki wypadek tu. Jak będą później te pająki szły. A teraz tutaj musimy ich tu zniszczyć, okej. Na razie nam dobrze idzie, chyba nie straciliśmy nic na razie. Okej. Dajmy może... Co możemy dać? Tutaj dajmy magików znowu.
No i tutaj niech będą już ci łucznicy po prostu. Okej. Dobra. Ale chyba oni sobie poradzą z nimi, czy nie? Oni jednak sobie z nimi nie poradzą chyba. Jeden przejdzie? Nie, jednak nie przejdzie. Nikt nie przeszedł. No i bardzo dobrze. Teraz ulepszymy tą wieżyczkę. Okej, niech idą następni. Okej, teraz mamy jakieś lepsze wilki. Okej. Jeśli też nie widzieliście poprzednich moich filmów z Kingdom Rush, to zapraszam do oglądania. Ale muszę teraz się tu skupić. Okej, na razie nie potrzebujemy tych kul ognistych. Już myślałem, że będę musiał użyć tam, ale to by się i tak nie opłacało raczej. Okej, tutaj dam tych. Okej, dobra. No i teraz chyba, że może jednak dać ich tutaj. Szybko, wychodźcie stamtąd. Nie, oni tam przechodzą teraz. Szybko. No i przeszli. No dlaczego? Okej, mam znowu tych łuczników tu może. Nie, nie przejdźcie tam, proszę. Okej, dobra. Niech idą już te pająki w takim razie. No i tutaj ulepszę znowu. Dobra. Idą. Idą znowu. Teraz pająki tym razem. Okej. Dobra. Atakujcie ich, atakujcie. Strzelajcie jak najszybciej możecie do nich. Okej. Dobra. Oby nam się też udało przejść właśnie teraz ten poziom. Okej. Teraz będzie jakiś duży pająk. Nie pamiętam, czy ja wam nagrywałem w ostatnim filmie ten poziom, ale no. Będę wam tutaj mówił znowu wszystko. Na wszelki wypadek, bo nie pamiętam. Okej. Dobra. Na razie niech oni pokonają tych, później damy, żeby już szła następna ich fala.
Okej, przepraszam teraz, że wam tak uciąłem, ale no. Musiałem na chwilkę zatrzymać nagrywanie, ale już jestem, okej. Pokonaliśmy tamtych pająków, co wcześniej, a teraz już idzie druga ich fala. Tak bardziej. A co my tutaj możemy zrobić? Możemy ich ulepszyć. Okej, to ulepszamy. Okej, zniszczyli tamtego dużego pająka, to dobrze. Żeby tylko zniszczyli wszystkich tych pająków. Nie! Żeby tylko nie uciekli tam. Już następni, bo to już będzie trochę wtedy słabo. Okej, tego w takim razie ulepszę magika. Okej. O, dostaliśmy jakiś achievement. Dobra. Okej. Okej, no to oni już tutaj ich pokonają. Chyba ich pokonają, bo nie wiem teraz. Bo widzicie, że tutaj... Okej, ale raczej im się uda wszystkich tych pająków pokonać. Dobra, teraz wszyscy tutaj będą szli, więc muszę ich poulepszać, tych najlepiej. Przepraszam. No, okej. Dobra. Przepraszam teraz tutaj za takie, jak będziecie słyszeli takie odgłosy, ale no, dobra. Okej. Dobra. Żeby oni ich tam, żeby tylko sobie tutaj poradzili. Bo dużo teraz idzie ich wszystkich. Nie, jakiś mały pajączek tam poszedł. Musimy ich tu zniszczyć tymi bombami. Raczej no, tymi kulami ognia. Okej. Szybko tutaj ulepszam znowu. Teraz już mamy bardzo dobrego magika tam, ale to nie wystarczy. To nie wystarczy. Nie, dlaczego? Raczej no, już wychodzimy. Okej, nic tu nie możemy chyba zrobić. No to... Ale dziś to już będzie tyle z tego odcinka. Następnym razem postaram się znowu to przejść, ten poziom. Okej. No to nie zapomnijcie zasubskrybować, dać łapki w górę. No to cześć.